Halo?
Czemu? Przepraszam ciebie, ale czemu się rozłączyłaś? Po prostu no bardzo fajną nutkę miałaś, która mnie urzekła.
Co?
No, nutkę masz taką fajną na czekanie.
Co?
Nie wiesz, co to jest nutka na czekanie?
Aha, Boże, sorry, nie zrozumiałam.
<laughs> Okej, nie ma sprawy, wybaczam ci. Żeby nie było.
W ogóle kto dzwoni?
Taki przystojniaczek.
No pewnie.
Kiedy się umówimy znowu?
Nigdy.
Ale czemu się nie umówimy?
Ale nie, bo nie umawiam się z ludźmi, których nie znam.
Ale poznamy się przecież.
Wiesz co, no.
No ale chodzisz do klubu?
Czekaj chwilę. Nie tak. No.
No to co, kiedy się umówimy? Ja mogę pod ciebie podjechać.
Spoczko.
No to kiedy?
Wiesz co, nigdy czasu nie mam. Sorka.
No ale czemu czasu nie masz? Dla mnie?
No.
Ale ja ci mogę znaleźć ten czas. Wyczaruję ci go.
Wiesz co, chyba nawet nie chcę.
No ale czemu? Daj szansę.
A może jednak nie.
Ale czemu nie? Czemu masz jakiś bunt do mnie?
Co? Boże, nie ma żadnego czegoś tego, Boże.
Czegoś tego? To co ty masz, jak tego czegoś nie masz?
Boże, Jezu.
No ale powiedz, kiedy się umówimy.
Nigdy, ja pierdolę.
Ale no, proszę cię, ja też słucham Biebera.
Ej, macie zacząć ciebie dać, czy co?
Ale ja też słucham Biebera, no patrz, jak ja śpiewam. Oh baby, baby, oh baby, baby, oh never is never, never, never. O, widzisz? Ja znam piosenki Biebera.
A wiesz, co ci powiem? Ja nie lubię Biebera.
No ale kochanie, no to polubimy, no.
No chyba nie.
Od czegoś się trzeba mieć wspólny temacik, kochanie ty moje. Ślicznotko.
Nie.
No ale czemu nie?
Because... Bo nie, ja pierdolę.
Because you can't speak English and you try do that.
Co?
<laughs> No, sama zaczęłaś do mnie mówić po angielsku, a teraz nie zrozumiałaś zdania, które do ciebie...
Powiedziałam tylko because.
No ale because to jest po angielsku. Widzisz, tutaj cię mamy. Mamy wspólny, jak to się mówi, języczek, żeby pogadać razem. I będę cię mógł pouczyć.
Nie. Sama się potrafię nauczyć.
A potrafisz się sama nauczyć siadać na konia? Bo do tego ja wiem, że potrzeba drugiego przedmiotu.
Ja pierdolę, nie, nie mam skojarzeń.
No i widzę, taki złoczyszek mały z ciebie. Mrr.
Ej, ty masz na bani, kurwa!
Ale po co mówisz kurwa? Ja ostatnio... Ja nie przypominam sobie, że...
Bo ja dużo przeklinam, tak? Bo ja się ostatnio dużo denerwuję, tak?
Ale ja w tym tygodniu nie byłem na kurwach, więc czemu ty mi kurwujesz? Znowu mi przypominasz o kurwach. A ja nie chcę znowu iść na kurwy.
To już nie.
Ja nie chcę iść znowu na nie. Znowu FIFA załapie.
Spoko.
Ej, no to kiedy się umówimy? Kochanie ty moja.
Nigdy.
No ale czemu nigdy?
Gdyż nie wiem, kim jesteś.
No, powiem ci, że jestem przystojniaczkiem z sixpackiem, jak to się mówi. Mrr.
Co?
Jestem przystojniaczkiem z sześciopaczkiem na brzuszku.
Nie lubię takich sorry.
Ale jak pójdziemy na zakupy, kupię ci jakieś tam fajne vansy.
Nie lubię wasów, nie jarają mnie.
No to kupię ci inne ciuszki, które ci się będą podobały, na przykład taką erotyczną bieliznę.
Weź ty się lecieć, kurwa.
No ale no proszę cię, umówmy się.
Ja pierdolę, nie! Ty masz na bani!
Ale czemu ty chcesz mnie od...
A myślałam, że to ja mam downa.
Ej, ale czemu ty chcesz mnie od razu pierdolić? To tak nie za szybko?
Nie, nie chcę.
Ja mówiłem tak po 45 minutach po spotkaniu, no ale ty już tak chcesz mnie od razu brać?
Nie, Boże, nie, nie, ja pierdolę.
Jak tak bardzo chcesz, to cię przerucham w damskiej łazience.
Nie, nie ciebie, nie pierdolę cię. Co?
Jak tak bardzo chcesz, to cię przerucham w damskiej łazience.
Nie.
Czemu nie?
Nie jestem chętna, sorry.
Ty nie jesteś na mnie chętna.
Co, ja muszę chyba kończyć, bo zaraz idę ćwiczyć.
Pralkę sobie wrzucę na głowę i cię wezmę od tylca, jak tak bardzo chcesz. Żeby nie patrzeć na ten twój szpetną twarz.
Okej.
Żartowałem, no ale brałbyś mnie.
Brał być. Okej.
Żartuję. Ale dobra, pralkę założę na głowę i będę mógł cię brać, ale ty dopłacasz.
Nie.
Czemu nie?
A ja mam do ciebie prośbę.
No znaczy teraz nie wyciągnę ci go z majtek, bo mam zimne ręce zbytnio i nie chcę mi się marznąć.
Ej, kiedy skończysz tą idiotyczną rozmowę?
Co?
Kiedy skończysz tą idiotyczną rozmowę?
Czy kiedy skończysz, czy co ty powiedziałaś?
Kiedy skończysz tą idiotyczną rozmowę?
Jak się umówimy.
Nie, nie umówimy się!
Ale czemu się nie umówimy? Zobacz, będziesz mogła...
Bo nie mam czasu! A poza tym nie umawiam się z ludźmi, których nie znam.
Zobacz. Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie. Posłuchaj mnie, kochanie, kochaniutko ty moja. Weźmiesz tak sobie...
Boże, skończ!
Posłuchaj mnie. Weźmiesz sobie tak paluszek do buzi, poślinisz go i przelecisz mi po tych mięśniach od klatki piersiowej między sześciopaczek.
Nie! Ja pierdolę, skończ!
Aż sama dojdziesz, patrząc się na mnie. Kochanie.
Ty masz na bani, kurwa.
Ale czemu ty tak się do mnie odzywasz? Brałabyś mnie, to wiem.
Nie, nie sądzę.
Czemu? Czemu byś mnie nie brała? To zrobimy tak.
Prosto.
To zrobimy tak. Ja ci wyślę swoje zdjęcie i ty powiesz mi, czy byś mnie brała.
Nie.
Kochanie. To inaczej zróbmy. Wyślij mi swojego Facebooka. Tak będzie najszybciej.
Nie.
Trzeci? Czemu?
Nie podaję moich danych ludziom, których nie znam. I chyba za niedługo również zmienię numer telefonu.
Ale kochanie, ty na mnie lecisz. Ja to już widzę.
Nie, nie lecę. Lecę na podłogę. Sorry.
Lecisz na podłogę, ale tam leży mój kutasek i właśnie na niego wleciałaś. Jak tak bardzo masz ochotę na jakieś fetysze, jakieś tam bajeczki z piekła rodem, jak to wolisz, no.
Ja pierdolę, skończyłeś już?
No ale kochanie, czemu się tak do mnie odzywasz? To coś nieładnie trochę. Ja ci daję szansę na spotkanie takiego wielkiego człowieka, takiego wielkiego członka, jakby to było można powiedzieć, jak ja. A ty nie chcesz, nie wykorzystujesz tej okazji.
Mam na ciebie propozycję.
No, proszę bardzo.
Podasz mi swoje imię, albo ja się rozłączam.
Ja mam podać swoje imię.
Tak, plus nazwisko.
No, nazwiska ci nie podam, powiem ci, że jestem Eryk.
A jakie nazwisko?
No, ale ty chciałaś imię. Powiedzieliśmy, uzgodniliśmy imię, jest imię.
A jakie nazwisko? Nie.
To inaczej zróbmy. Ja ci teraz, jako że już ci podałem swoje imię, to teraz ty mi podasz swojego Facebooka. Albo najlepiej, albo czekaj, czekaj.
Nie.
Nie śmiej się tak, bo jak będziesz miała pełną buzię, to już się nie będziesz mogła śmiać. Więc lepiej zróbmy tak, daj mi swoją nazwę Skype'a i za momencik, no to daj swojego Facebooka.
Nie mam Skype'a. Nie.
Moja Nikolko kochana.
O, piękne masz imię, Nikola.
Nie. Nie.
A jak masz nazwisko? Czechochlińska?
Nie.
No tak, Czecholińska. Mhm.
Jeszcze nadal źle je wymawiasz.
No, powiedziałem Czecholińska, tak?
Nie. Mam inaczej teraz. <laughs>
Chciałabyś, kochanie, ty do mnie. Ty nie masz szans.
Co ty jeszcze kurwa o mnie wiesz? Ja pierdolę.
No ja wszystko tobie wiem.
No, to zaskocz mnie.
Czym cię mam zaskoczyć?
Coś, czego ja nie wiem, a...
No, to na przykład czego ty nie wiesz. Czyli ja na przykład wiem to, że ty nosisz stanik plażowy, bo nie masz jeszcze A, a jednak ty myślisz, że masz D. Czyli jednak ja wiem trochę więcej o tobie.
Ja kurwa noszę serio.
Czemu, kochanie? Czemu tak robisz?
Ej, ja kończę, sorry, nara.
Ale czemu się chcesz rozłączyć? Kurwa, rozłączyła się. 11 minut mi zajebała i się rozłączyła.